Free Mata, uwolnijcie plantę, a odpowiedź biorą, nie mów nic bez awokada. W szkole kraty okna, godzina wychowawca. O, to się nagrywa. Cześć, siemanko, moi drodzy. Użytkownik Mando pyta się, czy będzie więcej w oraz czy będzie odcinek z League of Legends. Siemanko mordeczki, dzisiaj gramy League of Legends. Mam dwa do nagrania, ale na razie się z tym wstrzymuję, ponieważ nie można polegać na tym samym. Bo fajne momenty są fajne, ale... Jeżeli ktokolwiek, ktokolwiek znowu napisze, czy będzie kolejny funny moment z Ernesta, to ja wtedy, no nie wiem, ja pier... Jaki masz plan na rozwinięcie swojego kanału? Opowiem wam to tak. W planach mam akurat zrobić drugi kanał pod tytułem V R. Czyli to będzie taki kanał, że będę grał jakieś rzeczy z V R-a, na przykład Pavlo V R, Phasmophobia, Minecraft, V R Chat i tego typu rzeczy na V R. I to będzie takie troszeczkę coś w stylu pokoju wytrzeźwień albo Shurikena, ale niestety nie będę mógł tego na razie zrobić, ponieważ do robienia kanału z V R-a potrzeba V R-a, a jak na razie u mnie z budżetem jest malutko, więc szoluj. Użytkownik Kiemonek napisał: co sądzisz o Sildziaku Kiemonku, najlepszym youtuberze i streamerze, filantropie i człowieku o wielu talentach oraz o bananku. Więc jakby to powiedzieć, ci ludzie to, to jest mój my friends. My friends. Ja ich traktuję tak, żeby było jak najlepiej. Było tak, było tak zwięźle z nami, tak milutko, taka miła atmosfera. Co prawda czasem tam są jakieś poprzeczki, ale, ale wyobraźcie sobie, to jest po prostu my precious. A o bananku to troszeczkę tak kokiel mokiel. O, i jeszcze odpowiedź dał. Jeśli nie weźmiesz tego pytania, oznacza, że hiszpańska inkwizycja wbiła ci na chatę i zapala żarówkę. Żarówki w głowie nie mam, a żarówka w moim pokoju by się przydało zmienić. <laughs> No cóż, to by było tyle z tych pytań, bo nie sądziłem, że ich jest aż tak mało. Myślałem, że będzie więcej osób, które będą jakkolwiek ciekawe, cokolwiek się u mnie dzieje i tak dalej. No to co, moi drodzy, to by było tyle. Ja byłem PolskiDrift, do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.